Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem Kenneth i będę dzisiaj opowiadał o moich wrażeniach z mojej wizyty w kinie na właśnie tym filmie. Mówię oczywiście o Suicide Squad. Byłem na tym filmie w dniu premiery, więc minęło troszeczkę czasu, cały hype opadł. Mogę w miarę spokojnie, w miarę wydaje mi się rzetelnie opowiedzieć Wam o tym, co w tym filmie mi się podobało i co mi się nie podobało. Jako że trudno mówić o tym filmie bez spoilerów, więc ten materiał będzie podzielony na dwie części. Pierwsza, którą oglądacie właśnie teraz, nie będzie zawierała żadnych spoilerów, będę mówił o ogólnych rzeczach, które w tym filmie można zobaczyć. Druga, którą bardzo jasno dla Was oddzielę odpowiednim napisem oraz informacją z mojej strony, będzie opowiadała o spoilerach, gdzie troszeczkę głębiej będę mógł opowiedzieć o tym, co w tym filmie mi się tak naprawdę bardzo spodobało, a co nie spodobało mi się do końca. Więc zaczynamy. A więc D C wypuściło kolejny film ze swojego kinowego uniwersum, które było dosyć mroczne. Tu od razu muszę Wam poprawić troszeczkę humor. Legion. Legion Samobójców jest o wiele bardziej kolorowy, to widać po trailerach, jest tam więcej humoru. I pierwsza rzecz, która mi się nie podoba w tym filmie, to fakt, że do jasnej cholery, jak można oddział, oddział samobójców, oddział. To, to, to co teraz mówię, jest do tłumaczy, którzy, którzy wpadli na pomysł, żeby nazwać ten film Legion Samobójców. Proponuję, żeby te osoby wpisały do jasnej cholery w Google, ile osób liczy Legion. Ponieważ liczy od czterech i pół do pięciu tysięcy osób, licząc, biorąc pod uwagę Legion Rzymski, czyli ten najbardziej popularny. Jeżeli nam się coś kojarzy z Legionem, to może wam się kojarzyć albo z Mass Effectem, albo z rzymskimi, y, wojskami. Legion to około cztery i pół do pięciu tysięcy osób. Tu jest jakby mniej. Ha? Więc do jasnej cholery, jak tłumaczycie, co by było złego, gdyby ten film się nazywał Oddział Samobójców? Co, za bardzo się z terroryzmem kojarzy? Okej, wracając <laughs> jednak do samego filmu. Jak widzicie, tego typu rzeczy, tego typu wpadki tłumaczy po prostu mnie wkurzają, ponieważ ci ludzie biorą pieniądze za to, żeby przetłumaczyć coś, co powinno oddawać przynajmniej częściowo oryginał, a do jasnej cholery cztery i pół tysiąca to nie, ile tam jest, pięć osób? Okej, Legion, nie, wiecie co, Oddział Samobójców, pierdzielić polskie tłumaczenie. Oddział Samobójców naprawdę mi się podobał. Był Odpowiednio napakowany akcją, odpowiednio napakowany humorem i co najważniejsze, nie próbowali w tym filmie na siłę przedstawić absolutnie wszystkich postaci. W tym filmie głównymi postaciami jest Deadshot i Harley Quinn. To jest, to jest główna dwójka. Oni naprawdę za każdym razem, kiedy mają swoje kwestie, kiedy mają swoje sceny, naprawdę ciągną ten film. Reszta, czyli Diablo, Katana, Killer Croc, Slipknot, nawet Joker i kto tam jeszcze jest? Enchantress oraz, oraz Kapitan Boomerang są postaciami suportującymi. Najmniej czasu ma oczywiście Killer Croc, ale on jest dosyć specyficzną postacią. Film mi się podobał, był bardzo fajnie zbudowany, jeśli chodzi o, o budowę fabuły. Co najważniejsze, w żadnym z trailerów nie zdradzili, kim jest złoczyńca, co mi się również bardzo spodobało. Było tam o wiele więcej humoru. Harley Quinn była najfajniejszą postacią, którą można tam zobaczyć, nie tylko ze względu na, na, na jej strój, ale po prostu jako, jako postać była naprawdę fajna. Postać Jokera niestety w filmie, mimo że wydaje nam się, że jest go tam dużo, nie ma go aż tak dużo. Nie wiem, czy tu możecie uznać to za spoiler. Jest on wykorzystany bardziej jako backstory dla Harley Quinn i wydaje mi się, że będziemy mieli do czynienia również z wersją reżyserską, która, tak jak Batman versus Superman, zostanie wydana i będzie miała troszeczkę więcej sensu. Ale jeżeli lubicie kino akcji z superbohaterami, lubicie fajne sceny akcji i takie no, troszeczkę inne podejście do, do, do właśnie kina niż Marvel, no to to może Wam się spodobać, chociaż sam film, sam Suicide Squad jest o wiele bliższy Marvelowi niż poprzednie filmy ze świata D C. Wszystko dzieje się oczywiście nadal w linii czasowej, którą mogliśmy zobaczyć w Człowieku ze Stali i Batman versus Superman. Także tutaj nie ma akurat żadnej wątpliwości, jest to nadal jedno całe uniwersum. Ten film nie jest żadnym prequelem, mamy ciągłość czasu i tak naprawdę bawiłem się bardzo dobrze. Od początku aż do końca. Są pewne rzeczy, które mi się nie podobały. Amanda Waller na przykład według mnie została dobrana świetnie. Nie dobrali żadnej wylaszczonej, nie wiadomo jak wyglądającej babki, która nie wiem, w jakimś kusym stroju będzie tutaj grozić tym wszystkim złoczyńcom. Bo cała koncepcja tego filmu polega na tym, że Amanda Waller, widząc co się dzieje na świecie, mam na myśli Batmana, Metaludzi, Supermana, postanawia y, po prostu zorganizować oddział, który będzie w stanie wykonać zadania, których nikt inny nie będzie w stanie zrobić, ale jednocześnie da jej możliwość zaprzeczenia wszystkiemu. Czyli łapie złoczyńców, wszczeliwuje im czy wstrzykuje im bomby tutaj w kark i po prostu wysyła ich w miejsca, w których nikt inny nie powinien się pojawić, no bo nie wiem, na przykład są zajęci ważniejszymi sprawami ci wszyscy superbohaterowie jak Batman, Wonder Woman, Superman i tak dalej, i tak dalej.
Okej, jak zapewne usłyszeliście, dostałem wiadomość, wyłączyłem już telefon, więc wracamy do omówienia Suicide Squad. Podobały mi się postacie, które były w tym filmie. Każda z nich, z wyjątkiem Killer Croca, została zagrana bardzo, bardzo dobrze. W Killer Crocu brakowało mi troszeczkę jego rozmiaru. Wydaje mi się, że spokojnie mógłby zostać zagrany, ze względu na to, jak dużo make-upu ta postać miała na sobie, spokojnie mógłby zostać zagrany przez kogoś zupełnie innego, może troszeczkę mniej doświadczonego aktora, może gościa, który gra w Grze o Tron górę. Wiecie, jeżeli kojarzycie tego wielkiego osiłka, on jest olbrzymi. On tam nie miał akurat w tym filmie zbyt dużo swojego czasu, zbyt dużo kwestii. On by sobie spokojnie z tą rolą poradził, a jednocześnie Killer Croc wyglądałby na kogoś, kto stwarza większe zagrożenie, by górował nad postaciami, a tak po prostu wydaje się jak normalny, wygląda po prostu jak normalny gość z chorobą skóry, tak mniej więcej ja go odbieram. Jeśli chodzi o Harley Quinn, genialnie zagrana. Deadshot, no najwyraźniej Will Smith zaczyna się specjalizować w graniu białych ludzi. Jeżeli ktoś oglądał Jestem Legendą, to doskonale wie, że w książce główny bohater był nie dość, że biały, to jeszcze był Austriakiem, o ile dobrze kojarzę. Tutaj Deadshot ma co prawda białą maskę, ale mimo tego Will Smith naprawdę wymiata w tym filmie i za każdym razem mam, mam wrażenie, że wiele scen z, z tą postacią, z Deadshotem była improwizowana, bo wyszła naprawdę bardzo naturalnie. Jeśli chodzi o El Diablo, którego możecie zobaczyć w kilku trailerach, ten wytatuowany, bardzo fajnie została ta postać zaplanowana i napisana w tym konkretnym filmie, ponieważ El Diablo jest zdecydowanie najpotężniejszym członkiem oddziału samobójców. I sposób, w jaki ta postać została napisana, sprawia, że on idealnie pasuje. Idealnie jakby nie jest... Nie, sposób jego podejścia do wykonania zadania, do tego, jak cały oddział ze sobą wchodzi w interakcję, on jest taki wycofany, ma do tego powód, o którym będę mówił w spoilerach. I tak naprawdę nie ma tutaj postaci, która by mi przeszkadzała. Absolutnie każda postać, która została wprowadzona, choćby nie wiadomo na jak krótko, jeżeli oglądacie materiały promocyjne z tego filmu, to doskonale wiecie, kto ginie jako pierwszy i to nie jest żaden spoiler. Jest to postać, która ma najmniej materiałów promocyjnych. Koniec, kropka. Nie trzeba być geniuszem, żeby się do tego dojść. Więc każda postać ma tu swój cel. Amanda Waller jest zagrana świetnie. Katana nie jest wyciągnięta na pierwszy plan, ale jednocześnie jest bardzo ciekawą postacią. Kapitan Boomerang, typowy zgrywus. Widać, że gościu ma polew absolutnie na wszystko i widać to naprawdę w wielu scenach. Harley Quinn nieobliczalna, nieprzewidywalna, Świetna, świetnie zagrana, mam nadzieję, że zobaczymy jej dużo, dużo więcej. Joker, bardzo fajnie, bardzo fajne podejście do Jokera, chociaż brakowało mi tutaj ciągłości tej postaci. Nie za bardzo rozumiem, jaki jest motyw tego Jokera, o tym pomówię troszeczkę w części ze spoilerami. A pozostałe postacie pasują idealnie we wszystkie swoje miejsce. Rick Flag, który jest dowódcą całego oddziału, jest w świecie D C podobno najlepszym specopsem w całym tym uniwersum. Jest również zagrany bardzo fajnie i nie ma się do, tak naprawdę do czego przyczepić. Jest kilka oczywiście em, dziur logicznych, ale jest też kilka bardzo fajnych twistów, które powinny się spodobać każdemu fanowi filmów i najważniejsze jest to, że nie został zdradzony złoczyńca. I teraz dochodzimy do tego momentu, kiedy będę mówił o spoilerach. Także jeżeli nie chcecie usłyszeć spoilerów, y, z tego filmu, nie chcecie się dowiedzieć rzeczy, których nie powinniście wiedzieć przed obejrzeniem filmu, więc zatrzymajcie ten film, dajcie łapkę w górę lub łapkę w dół, zostawcie komentarz, jeżeli widzieliście ten film, dajcie mi znać, czy wam się podobał, co wam się podobało, co wam się nie podobało. A, no i na koniec oczywiście wiadomo, w filmie pokazuje się Batman, ale tylko na troszeczkę, było to widać w trailerach. Więc okej, przechodzimy do spoilerów. Okej, więc część spoilerów zaczyna się właśnie teraz. Jeżeli oglądasz jeszcze ten materiał, a nie widziałeś filmu, wyłącz, nie psuj sobie zabawy, ponieważ twisty, które znajdują się w tej części spoilerowej, które odnoszą się do tego, co znajduje się w filmie, naprawdę sprawiają, że ten film jest jednym z najlepszych filmów, jakie D C wypuściło w swoim uniwersum. Więc zaczniemy może od tego. Za mało Batmana w filmie, ale to dobrze, bo on jest tylko wykorzystywany we flashbackach, gdzie mamy pokazane, jak tak naprawdę on łapie Harley Quinn, dlatego że Amanda Waller go na to napuściła. W zasadzie Amanda Waller jest tu pokazana jako postać, która zajmuje się tak naprawdę szukaniem haków na ludzi i wykorzystywaniem tych haków do, po to, żeby robili dokładnie to, czego chce. Więc wykorzystuje Flasha, żeby złapać Slipknota, wykorzystuje Batmana, żeby złapać Harley Quinn i tak dalej, i tak dalej. Co mnie zdziwiło, to Joker grany przez Jareda Leto jest Jokerem, którego się absolutnie nie spodziewałem i tak naprawdę nie wiem, co mam myśleć o tej postaci. Nie jest to Joker Heatha Ledgera, który był takim awatarem chaosu, nie jest to Jack Nicholson, który był takim troszeczkę bardziej kreskówkowym Jokerem. Mamy tutaj do czynienia z Jokerem, który na pierwszy rzut oka z tych materiałów, które były umieszczone w podstawowej wersji kinowej filmu, mamy do czynienia z Jokerem, który zachowuje się jak jakiś boss mafijny. Po prostu wszyscy boją się Jokera, ponieważ to, co Joker chce, to Joker dostaje. Widać, że jest nieprzewidywalny, widać, że potrafi bez zastanowienia kogoś zabić.
Widać, że jest postacią, która jest zupełnie niestabilna na poziomie emocjonalnym, ale jednocześnie widać, że nie wiem, siedzi w klubach, zajmuje się przekupywaniem, jest pewnego rodzaju szaleństwo w jego zachowaniu, ale nie jest to to, co mogliśmy zobaczyć w filmach Nolana, Nicholsona czy nawet Tima Burtona. Mamy tu do czynienia z postaciami, które są bardziej ugruntowione w naszym realnym świecie. Joker nie jest jakimś, jakimś po prostu totalnie odjechanym psychopatą i wielu osobom może to nie pasować, ale tak naprawdę nie ma jednej wersji Jokera. Jeżeli jesteście fanami D C, to doskonale wiecie, że Jokerów było wielu i jedni są bardziej popularni, inni są mniej popularni, ale każdy ma swoje miejsce w tym uniwersum i kto wie, może stanie się coś takiego, co sprawi, że gdzieś tam później w tym kinowym uniwersum D C Joker stanie się tym właściwym Jokerem. Tutaj niestety było go troszeczkę za mało, pojawiał się jako postać w pewnym sensie backstory dla Harley Quinn i dosyć dobrze zbudowano Harley Quinn na Jokerze, pokazano ich relacje, chociaż nie jest to do końca normalna relacja. Jest scena, w której Joker po tym jak Harley Quinn, przepraszam, doktor Quinzel pomaga mu w pewnym sensie uciec z Arkham, jak ją po prostu torturuje i po, no po prostu ją popsuł jak zabawkę i każe jej skoczyć do kadzi Arkham, tam gdzie on sam się narodził, bierze go w to samo miejsce i ona po prostu się zabija, on się obraca i odchodzi. I niby miał ją zostawić i w ostatniej chwili orientuje się, że nie może jej zostawić, więc jest bardzo silna więź, wydaje mi się nawet troszkę zbyt silna, porównu-, porównując to do relacji, które mogliśmy zobaczyć w kreskówce, w grach czy w komiksach. Jest między nimi jakaś więź, niekoniecznie jest to może uczucie miłości, ale jakiegoś tam uzależnienia. I on ją ratuje i później to wszystko się dzieje. Przez cały film w zasadzie stara się ją uratować. Widać, że jest strasznie smutny, że jej nie ma. Druga sprawa, Enchantress. Największy twist tego filmu. Enchantress początkowo jest jakby nienormowanym członkiem oddziału samobójców. Jest to wiedźma, która ma sześćset trzydzieści, sześć tysięcy trzysta trzydzieści jeden lat. Jej dusza zamieszkuje ciało doktor Moon, w której z kolei zakochany jest Nick Flag, więc to jakby wpływa też na dynamizm jego decyzji i tego, jak on próbuje zadziałać w momencie, kiedy Enchantress uwalnia swojego brata i wypuszcza go na miasto. To on jest początkowo pierwszym zagrożeniem, jakie pojawia się w filmie, ale on nie jest najsilniejszy. To Enchantress jest najsilniejsza, ale nie może nic zrobić, ponieważ Amanda Waller ma jej serce, które w momencie, kiedy jest dźgane lub zniszczone, po prostu ta wiedźma ginie. No i później oczywiście wszystko rozwija się tak, że ona to swoje serce odzyskuje i nasz oddział samobójców jest wysłany po to, żeby odzyskać jedną osobę z tego miasta.
Bardzo fajnie jest to wszystko zarysowane, bo mamy oddział złoczyńców, czyli ludzi, którzy mogą robić złe rzeczy, żeby wykonać pewne zadanie i mają to zadanie w bardzo prosty sposób przedstawione. Amanda Waller, mówiąc do nich chyba z iPada albo z Sony Vaio, nie wiem, z jakiegoś tam product placementu, mówi do nich, że to jest, w tym budynku znajduje się jedyna osoba, którą musicie uratować z tego miasta. Może, to jest jedyna osoba, której możecie, nie możecie zabić. I co się okazuje? Cała drużyna idzie do miasta, które jest puste. Autentycznie miasto jest puste. Setki, tysiące ludzi, którzy mieszkają w tych wielkich biurowcach, pracują w tych wielkich biurowcach, nagle wyparowują. I niech mi nikt nie powie, że wszyscy zamienili się w te dziwne, czarne stwory, które mają setki oczek na głowie. Nie, bo w te stwory są zamieniani tylko wojskowi, którzy zostali tam wysłani, lub inni ludzie, jako sługusy. Oczywiście Enchantress po tym, jak zostaje uwolniona przez swojego brata, on jej pomaga utrzymać cielesną formę swoją mocą, mimo że ona nie ma serca, zaczyna budować maszynę, której celem jest przywrócenie władzy Enchantress i jej brata nad ziemią, bo oni kiedyś tam byli czczeni i troszkę im tego brakuje, wiecie. Chcą panować nad światem, więc chcą zniszczyć całą technologię, bo sobie doszli do wniosku, że ludzie czczą maszyny, więc ona będzie, zbuduje taką maszynę, która będzie po prostu warta tego, żeby się jej bać, a tym samym czcić. No i cała drużyna jest wysłana po to, żeby uratować tą jedną osobę i tu mi się naprawdę to spodobało, że na samym końcu dopiero pod koniec dowiadujemy się, że tą jedyną osobą jest Amanda Waller, że to wszystko dzieje się w mieście, gdzie ona siedzi i ona wysyła swój własny oddział po to, żeby ją uratowali. No i to jest dosyć fajne. Co mi się natomiast nie podobało, to że spodziewałem się, że skoro to jest oddział samobójców, czyli oddział składający się ze złoczyńców, widać to w trailerach, tak? Kiedy Harley Quinn tłucze wystawę, bierze sobie tą torebkę i mówi We're bad people, that's what we do, tak? Mówi, że są złoczyńcami i oni po prostu to robią. Oni tak naprawdę w tym filmie nie robią nic złego. Co więcej, poświęcają się, żeby uratować siebie nawzajem, zbierają się do jednej wielkiej kupy. Tak naprawdę zbiera ich Deadshot, który jest jakby takim głównym motywatorem do tego, żeby ten, jest w pewnym sensie takim nieformalnym przywódcą drużyny zaraz po Nicku Flagu. I jakby on zbiera tą drużynę, mają jakiś wspólny cel. I to mi się nie do końca podobało. Jedyną fajną postacią, która jakby zachowywała się prawie do końca jako zły, był Kapitan Boomerang, kiedy w momencie, jeżeli widzieliście film, to pamiętacie tą scenę, kiedy Nick Flag wchodzi do tego baru, ściąga, niszczy ten detonator od ich ładunków i mówi: jesteście wolni. Wszyscy się rozglądają, a pierwsze co robi Kapitan Boomerang, to bierze piwo, bierze i spieprza z tego baru. Koniec końców Złoczyńcy w tym filmie zachowują się dokładnie jak każda inna ekipa superbohaterów. Nie robią absolutnie nic złego. Nie robią nic, co by było, co by legitymizowało ich, ich złoczyńcość? Ich złość, ich, ich bycie po złej stronie barykady. Nie zabijają żadnych cywili, nie robią nic, co, co pokazałoby, że są źli. Na, tak naprawdę Amanda Waller wychodzi na najbardziej złą z nich wszystkich, bo w momencie, kiedy ją ratują, czterech agentów F B I pomaga jej zbierać i niszczyć całą dokumentację. W momencie, kiedy oni kończą to robić, ona z zimną krwią ich zabija. Nawet Deadshot, patrząc na nią, mówi, że to jest gangsta, że to jest złe. Więc jakby to mi przeszkadzało w tym filmie, był on zbyt bohaterski jak na film ze złoczyńcami. No i co jeszcze? Wydaje mi się, że mogłoby być ciekawe, gdyby Joker odgrywał troszeczkę większą rolę w tym filmie. Co prawda pojawia się kilka razy, ale jako postać nie jest wystarczająco dobrze nakreślony. Nie znamy jego motywacji, jego szaleństwo jest takie, powiedziałbym, bardzo wyrachowane. Zachowuje się bardziej jak Alfons i gangster niż Joker, którego znamy. I brakuje mi tutaj większej wyrazistości, większej przejrzystości tej postaci, bo na chwilę obecną jest go po prostu za mało. Ale Jared Leto na, w jednym z wywiadów czy na Twitterze napisał, że z samych wyciętych fragmentów, w których występuje Joker, można by zrobić o nim film, więc mam nadzieję, że więcej tego materiału trafi do wersji Ultimate Cut, tak jak to miało miejsce w Batman versus Superman, i dostaniemy film, który będzie miał troszeczkę więcej sensu. Jestem pewien, że o wielu rzeczach mogłem zapomnieć tutaj. Jedna z rzeczy, która mi jeszcze teraz się przypomniała w momencie, kiedy zerknąłem na monitor, to El Diablo. El Diablo jest meta człowiekiem, który został gangsterem ze względu na moce, które posiadał. Potrafi być, jest pirokinetykiem, potrafi tworzyć ogień, sterować tym ogniem. Jest po prostu w pewnym sensie bogiem ognia. On się poświęca, tak naprawdę nie wiemy, czy ginie na, na końcu, no bo jakby na to nie patrzeć, jak się zamienił w tą swoją ostateczną formę, to w tym momencie zmieniła się zupełnie jego, jego wygląd. Wyglądał bardziej jak Enchantress i jej brat niż jako człowiek, więc wydaje mi się, że zamieszkiwała w nim jakaś pradawna istota. Ale jego postać jest bardzo fajnie zbudowana, tak jak wspomniałem w pierwszej części, bo przez to, że on stracił w pewnym momencie kontrolę nad swoją mocą, zabił swoją żonę i dzieci i od tamtego momentu stwierdził, że nie zabije już ani raz. I to jest podstawa, dla której on jest biernym przez większość czasu uczestnikiem tego filmu i to jest bardzo dobre, bo on jest zbyt potężny. Jest jedna scena, gdzie cały oddział absolutnie byłby wycięty do pnia, gdyby nie fakt, że Will Smith, czyli Deadshot, nakręcił El Diablo, żeby on ich uratował. Jest ta scena widoczna w trailerach, zresztą widzieliście w kinie, oglądaliście, bo przecież oglądacie część ze spoilerami. Ta scena, gdzie w centrum handlowym pali kilka pięter takim miotaczem ognia z, z dłoni. Więc ta postać była naprawdę bardzo dobrze napisana.
Zresztą tak naprawdę poza tymi kilkoma rzeczami nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Muszę Wam też przyznać, że jeśli chodzi o Enchantress, którą widzieliście przed chwilą, ta wersja w stylu takiej boskości podobała mi się o, o wiele bardziej ze względu na jej takie praktycznie nieludzkie ruchy. Ona tam jakoś niemal jak wąż pląsała, ruszała się, ten, te efekty magiczne, które się tam z niej uwalniały, były bardzo fajnie zrobione, tak powiedziałbym niesztampowo i pasowało to do postaci, która tak naprawdę nie jest człowiekiem. To trzeba wziąć pod uwagę, że główne, główne zagrożenie w tym filmie nie jest człowiekiem, to są bóstwa czy metaludzie, którzy są tak potężni, że są bóstwami. Przynajmniej byli kiedyś. Jedyne, co jeszcze mi może przeszkadzać, to fakt, że mimo, że to dzieje się w tym samym świecie i w tej samej linii czasowej, w której mamy Człowieka ze Stali, Justice League, Batmana i Supermana, Flasha i tak dalej, nie ma absolutnie żadnego odniesienia do tych postaci, mimo że mamy do czynienia z zagrożeniem na skalę globalną. Nie pojawia się w tym mieście Flash, nie pojawia się w tym mieście Batman. Gdyby pokazali gdzieś na monitorach, że na przykład, nie wiem, że Wonder Woman walczy gdzieś tam z jakimś innym zagrożeniem, albo że Flash jest gdzieś tam zajęty, uzasadnienie, dlaczego najważniejszych bohaterów nie interesuje zagrożenie, które może zniszczyć praktycznie całą planetę, co jest pokazane bardzo wyraźnie w momencie, kiedy Enchantress uruchamia tą maszynę. Niszczy lotniskowce, niszczy bazy, a ci najważniejsi superbohaterowie są... Nie ma ich. Nie ma, nie są nigdzie obecni. Flash mógłby w ułamku sekundy pojawić się i pomóc y, Suicide Squad. Batman, gdyby zobaczył coś takiego, na pewno by się pojawił. Wonder Woman pewnie przyleciałaby swoim niewidzialnym odrzutowcem. No a cała reszta jest masa metaludzi. Gdzie są ci metaludzie, skoro w samym filmie odnosi się do tego Amanda Waller, że skoro nie ma Supermana, musimy przygotować się na wypadek, gdy pojawi się kolejny metaczłowiek tak potężny, że nie będziemy w stanie go powstrzymać. Musimy mieć jakiś sposób walki z metaludźmi, którzy nie są po naszej stronie, czy ogólnie rzecz mówiąc, tak? Więc to jest to, czego mi brakuje w tym filmie. Jakby jest on częścią uniwersum D C, ale nie jest wystarczająco połączony i ugruntowiony w tym, w tym uniwersum, poza odniesieniem do śmierci Supermana, o której teraz mogę już powiedzieć, bo to jest część ze spoilerami, i poza pokazaniem Batmana, który był oczywiście grany przez Bena Afflecka i bardzo fajnie wyglądał, dał Harley Quinn w pysk, całe kino <laughs> wtedy się śmiało. Więc słuchajcie, z mojej strony to już wszystko. Jeżeli ten film Wam się podobał, jeżeli znajdę czasu troszkę więcej, to zrobię jeszcze recenzję X-Men Apocalypse, na którym też byłem już dawno, dawno temu, ale może chcielibyście o tym usłyszeć, napiszcie w komentarzach. Napiszcie też, co Wam się podobało w filmie, co Wam się nie podobało i czy czekacie na najbliższe, zbliżające się produkcje. Mówię oczywiście o Aquamanie, mówię o tych wszystkich filmach, które są zapowiadane co chwilę przez D C, przez Marvela. Na jaki film następny czekacie najbardziej?
Z mojej strony to już wszystko. Będę teraz troszeczkę to montował, oczywiście wy nie będziecie tego widzieć. I jeżeli w tym materiale miałem jakieś blopersy, to znajdziecie je po napisach. Teraz będę tak robił, że w momencie, kiedy będę nagrywał to wszystko, <laughs> jeżeli coś mi nie wyjdzie, znajdziecie to wszystko na końcu, zakładając, że będzie wystarczająco dla mnie zabawne i niekompromitujące. Częściowo. Więc do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
I D audio dot com.